Witam, Daniel Miara. Dziś przedstawiam płatności DotPay dla redshop. Właściwie plugin nie ma dużej opcji konfiguracji, bynajmniej w tej wersji. Wprowadzamy numer klienta, wprowadzamy PIN oraz adres powrotu, na który ma wrócić. Możecie sobie dobrać dowolny adres powrotu, może to być jakiś artykuł w Joomla i wtedy podajcie tutaj bezpośredni adres. Jeżeli tego adresu nie wprowadzicie, będzie on domyślny. Tutaj mamy statusy dla zrealizowanych i dla oczekujących. Przejdźmy może do procesu zakupu. Dodajemy jakiś produkt do koszyka. OK, mamy w koszyku i przechodzimy do formy płatności. Wybieramy oczywiście redshop DotPay. Ja może przejdę tutaj do samego RedShopa, żeby pokazać Wam zamówienie. Ostatnie zamówienie jest 6, więc będziemy teraz składać zamówienie numer 7. Przechodzimy do płatności. Mamy 69 zł. Dokonujemy płatności. Tutaj są dane, numer zamówienia 7. I teraz mamy do wyboru, to jest oczywiście kanał testowy, więc mamy do wyboru autoryzację negatywną lub pozytywną. Nas interesuje autoryzacja pozytywna. Odświeżymy sobie zaplecze. W zapleczu mamy numer 7 i status unpaid, czyli nie jest opłacone. Klikamy autoryzację pozytywną. Czekamy chwilkę i wracamy do sklepu. Koszyk nam się opróżnił. Zamówienie numer 7 powinno za chwilę zmienić status na zapłacone. Odświeżamy i mamy, że jest paid. Możemy wejść w to zamówienie i sprawdzić w historii. W historii logów mamy, że zamówienie zostało zrealizowane i zapraszamy ponownie oczywiście. Plugin działa doskonale w najnowszej wersji RedShopa. Zapraszam na naszą stronę, gdzie można zamówić. Dostępny jest też plugin Payu dla redshop, też na stronie. Adres strony znajdziecie w stopce tego filmu. Pozdrawiam.